W tym filmie zaprezentuję przeróbkę roweru na elektryczny przy pomocy zestawu do konwersji, który kosztował łącznie sto dolarów. Kosztujący sześćdziesiąt dolarów zestaw z Banggood zawiera oś, łańcuch wraz z nakrętkami, które stosuje się do wolnobiegu, klamki hamulcowe wraz z sygnalizacją rozłączającą aparat, kluczyki do stacyjki i samą stacyjkę oraz sterownik. Także w zestawie jest silnik z mocowaniem do tylnych widełek, lampka ze wskaźnikiem naładowania oraz brzęczykiem, jak również manetka typu motocyklowego jako gaz i zębatka z wolnobiegiem. Dodatkowo na AliExpress zamówiłem akumulator sześć amperogodzin z ładowarką za czterdzieści dolarów. Tak wygląda rower po przeróbce. Praktycznie przeróbka sprowadzała się do zamontowania rękojeści prawa typu motocyklowego, jednego hamulca z sygnalizacją tego wciśnięcia oraz tutaj lampka jest ze zintegrowanym wskaźnikiem i brzęczykiem. Najwięcej pracy i kombinowania było z zamontowaniem silnika tutaj. Ostatecznie zastosowałem cybant oraz konstrukcję z kątownika z dospawanymi płaskownikami. Przednie koło kupiłem takie pod hamulec tarczowy z gwintem od wolnobiegu, a po odwróceniu go to wolnobieg działa w prawidłową stronę. Przy użyciu z hamulcem gwint jest po tej stronie. Jeszcze dodatkowo zrobiłem system, gdzie jest dodatkowa podpora plus naciąg silnika. Dokręcając tą nakrętkę napinamy łańcuch, ponieważ na tym cybancie całość ma możliwość obrotu względem widelca.
Tutaj torba jest rozwiązaniem tymczasowym i liczę, że ktoś mi podpowie, czego można było użyć, żeby zmieścić sterownik i akumulator, żeby to było w miarę hermetyczne oraz zabezpieczone przed kradzieżą, a jednocześnie, żeby można było w miarę łatwo zabierać akumulator do ładowania. Jeżeli chodzi o podłączenie sterownika, to kable grube, biało-niebieskie idą do silnika, czerwono-czarne do akumulatorka. Ja tutaj dałem złącze X T sześćdziesiąt, potem Power Locks to jest stacyjka, brake to jest hamulec, czyli system odłączający napęd przy hamowaniu. Potem mamy potrójne, opisane jako derailleur, to jest do przepustnicy i tu nie ma możliwości pomyłki. Jest jeszcze złącze do ładowania, no ja będę wyciągał akumulator do ładowania, tego nie wykorzystam. Oraz indicator, czyli to jest do tej lampki z poziomem naładowania i brzęczykiem. Jak widać, bez, bez obciążenia rower może się rozpędzić do około trzydziestu kilometrów na godzinę. Natomiast przy jeździe na samym silniku, na prostej, jest około osiemnastu kilometrów na godzinę. No i najbardziej tandetnym według mnie elementem zestawu jest właśnie ta lampka, chociaż nie można odmówić jej pomysłowości.
Teraz tak prezentuje się nowy.
Tym niemniej będę chciał ją albo pomalować, albo okleić czymś, żeby w górnej części tak nie prześwitywała. Inne elementy zestawu są całkiem solidne, chociaż dźwignie hamulców nie budziły mojego zaufania, to w praktyce powinny posłużyć.
Na samym silniku,
Natomiast sterownik, silnik i manetki no,
ale niewielkim dodatkowym wysiłkiem.
wyglądają już całkiem solidnie.
Tak jak wspominałem, na prostej bez pedałowania można osiągnąć około osiemnastu kilometrów na godzinę. Również pod górkę wspomaganie jest mocno odczuwalne. Na prostej, przy pedałowaniu bez większego wysiłku można osiągnąć dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Natomiast jeżeli się przestaje pedałować nawet na prostym, to wzrost oporów jest na tyle odczuwalny, że już się zatrzymywałem i sprawdzałem, czy koła się obracają bez oporów. Tutaj wybrałem sposób przeróbki z mocowaniem do przedniego koła, co mi trochę utrudniło zadanie, ale dzięki temu pozostały przerzutki, co w praktyce się jednak czasami przydaje. Chociaż jeżeli mamy naładowany akumulator, no to nieważne jaka górka, nie ma potrzeby korzystać z najmniejszego przełożenia z przodu. Według mnie najbardziej optymalnym sposobem przeróbki to jest użycie wolnobiegu jednorzędowego na wąski łańcuch zamiast wielobiegowego, zostawienie przerzutki jako napinacza i wtedy zostają nam trzy biegi z przodu. Również dość tanim sposobem jest wymiana napędu na jednorzędowy, czyli korba, łańcuch plus kolejna zębatka. Chyba że ktoś ma rower jednobiegowy z wolnobiegiem, czyli bez torpeda, no to praktycznie przy pomocy tego zestawu bez dodatkowych inwestycji jest w stanie przerobić rower.
Jeżeli chodzi o zasięg, to szacuję go na około dziesięć kilometrów przy jeździe na samym prądzie.
W sumie z całego, z całej tej przeróbki to najwięcej zabawy miałem jeżdżąc po piachu. Z tego względu, że przy napędzie na obie osie, nawet pomimo tego, że opony mam raczej sliki, to żadne błoto i piach nie były w stanie mnie zatrzymać i nawet specjalnie się nie męczyłem. Także do takiego szrota wołu roboczego jak mój rower, to mogę ten zestaw polecić. A jak będę chciał przerobić jakiś swój inny rower z takich trochę lepszych, to raczej zainwestuję w napęd w piaście. Dzięki, do zobaczenia.